Elo widzowie! <clears throat> Jestem na Dominikowicach. Oh yeah! Jestem na Dominikowicach. Wychodzimy. Nie no. Nie chcę już ulepszać domu. Ej! Dobra, zamknę. No kur... Dobra. Ciekawe, co jest w tym. Ale to nie jest ulepszenie domu. Czekaj. Okej. To... A jaka tabliczka? Musisz z nimi zawalczyć. Okej. No to lecimy. Daleko, daleko od Dominikowic na pewno. A! Po prostu na start pójdziemy do Dominikowic. Ja pierdolę. Nie zniszczymy tej pięknej wioski. Dobra. Tu. Jest to daleko. Let's go. Ja tu nie zginę. Czekaj, zjem Golden Apple. Będę Mace'em atakował. Idź. Co to jest? Totem mi wybuchł. Co? Co? O, już to. Weź to. Weź to za mnie. Co to było? Ej, dobra, bo ja idę po kolejny totem, chłopie. Wybuchło. Okej. Czyli to jednak jest moc. Okej. Kurde, gdzie ten portal? Ja. No i znowu zgubiłem portal, ja piti.
Kurde, gdzie to? O, jest. Ja idę po kolejny totem, bo ja nie mogę. Czekaj, totem. Totem. Wezmę sobie lepiej dwa. I wracamy na mesę, bo ja tam chcę testować. Let's go. Dobra. Kurde. Dobra. Wiem. Mutant zombie. Ale... O kurde. Idź, idź, idź! O kurde. Nie. Już totem straciłem. Ja nie umiem tak walczyć, dobra. Kurde! Idź! Idź, ja chcę Golden Upa zjeść. Glopa chcę zjeść. A. Idź. Kurde, idź. Idź ode mnie. No jeszcze te. Dobra. Pyk. Op. Let's go! Dobra, oram od tego. Czemu? No kurde, jak on się respi? Czemu on się respi? Weź go! Co to jest? Powiedz mi. Zostaw mnie. Totem mi zbierz. Co to jest? Co to jest? Idź! On respi te zombie, kurde. Muszę po fajerwerki iść. Leżysz. Jeszcze ta. Ogólnie się uczyłem grać z Mace'a. Kurde. Uczyłem się, co jest? Gdzie ten? Gdzie ten bydlak?
Gdzie? Gdzie to? No kurde, te moby. Ja walę was z miejsca po prostu. Kurde. Nie, ja was nie wiem. Kurde! No zaraz... Ej, dobra, biją się. Gdzie to? Co to jest? Co to jest? Jakiegoś młota! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest za młot? Ej, dobra! Ja coś wyrzucam. Ja idę po fajerwerki. Chłopie, co ja dostałem? Ej, to jest dobre. W końcu Dominikowice jakoś się ulepszyły. Jej. Oh yeah. Lecimy sobie tu dalej. Dobra, idę po fajerwerki. Gdzie one były, to nie wiem, ale na pewno nie tutaj. Ale że może tutaj, o, są. Dobra. Jak tu zespałnię, to chłopie jest po moim domu. Kot, idź. Ty zginiesz. Messa. Daleko od portalu, bo nie wrócę. Coś. Dobra. Enderman. Może z niego. O, chłopie! O, idź. Bo to jest... No czemu ich jest tu? Ej, bo ja młota nie mam. Czekaj. Ja Mace'a nie mam, sorry. Mace'a. To. Co to jest? Czemu tu są Endermany? Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Kurde. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zły pies. Chodź tu. Do łebów. Do łebów. Dobra, lejemy. Gościa. O kurde. Czemu on mnie... Kurde. Mdłości. A wow! Idź, bo ja muszę się zjeść. Ja totem zaraz stracę. Kolejny. Ja tu nic nie widzę. Ja tu nic nie widzę. Ej, dobra. Ej, No kurde! Miejscem nie trafiłem. Dobra, młot. Gdzie on? Gdzie on jest? Dobra. Oraj. Kurde. Idź. Kurde. Z niego nic nie ma. No tu są oczy Endu. Gdzie jego broń? Powinno tu chyba coś być. Halo! Tu nic nie ma? Tego weku nie mam? Gdzie to jest? Dobra, pora chyba na kolejną, co nie? Chyba. Najwyżej jeszcze poza odcinkiem spytam się tego, czy da mi jeszcze jeden spawn do Endermana. Ej, to jest słodkie. No mi nic nie bije. A, no to było proste. Szkieleto, no kurde. Oj, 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 ty jesteś silny akurat. Przyznaję. Ale nie silniejszy ode mnie. Ja prawie twojego kolegów pokonałem. O. Wow! Tańcie! Zobacz, jak go na luziku robię. Zobaczcie, widzowie, jak go na luziku. No i szkieletem! Naprawdę? <laughs> To ja mam fula. Już. Naprawdę już? Już go pokonałem. Co to jest? Co to? Co to jest? Co to jest? Zbieram to. O, głowo! Głowo! Ej, co to jest?
Bo tu kości. Co to jest? Ej, dobra. Znowu golem. Halo, siema. O, golem, dobra. Sorry, znowu golem. Jesteś jakiś fajny. Już? Wszyscy? Ej, to trochę za łatwe było. Naprawdę ja tylko jedną broń. Ale okej, dobra. To poza odcinkiem spróbuję jeszcze się zapytać. Bo go tu na razie nie ma. Nie da się taba odpalić. On zhakował Dominikowice ten typ. Nie wiem. On mi ostatnio pisał na tabliczkach. Miał czarnego skina. I miał jakiś nick po prostu sy. Sy. Po prostu sy. Okej. No to. No to zobaczcie. To. Tak. Tak. Czekaj, czy da się po wodzie? Odłamki w ogóle. Dobra, na mój dom. O, to się zepsuło. Okej. Okay. Droga. Poprawiam teraz drogę. Popsułem troszkę. Dobra. Jeszcze dodałem takiego moda, że... Czekaj, zdejmę banio. Takie 3D. Wszystko. I rękę on taką 3D. Zobaczmy Nether. Czy coś się tu zmieniło? Jakąś modyfikację on dodał? Może? Może nie może. Nether. Czemu nic nie ma? Troszeczkę mnie to niepokoi. Ale troszeczkę. Co tu jest? Czekaj, ja wrócę.
Tu nic nie ma. Ej, dobra. Nether czysty. Okej. Dobra, to chyba możemy kończyć, jak nether czysty, co nie? Jeszcze się posiedzę, zakończymy film. Dobra, widzowie. Pokonałem mutanty, zrobiłem jedną broń. Także narka, widzowie.